Probably the, the biggest problem that we have in, in society
Myślę, że największym chyba problemem dzisiejszego społeczeństwa i braku komunikacji, niemożności porozumienia się jest właśnie brak empatii.
and the cause of bad communication is that I don't get inside of you and understand what you're feeling. I don't know what you're thinking.
To, że nie rozumiemy uczuć innych, nie potrafimy jak gdyby wejść w ich buty i, i poczuć się tak jak oni.
I don't know, um, I don't know how you feel. And so by experiencing things or observing things, maybe even on television, of people who are hurting or suffering or having a great time or participating uh, in sports or riding a roller coaster, whatever.
Na przykład gdy ogląda, oglądamy telewizję, patrzymy na ludzi, którzy albo cierpią, albo świetnie się bawią, uprawiają jakiś sport, jeżdżą na kolejce górskiej, staramy się poczuć tak jak oni. I wtedy, jeżeli rzeczywiście będziemy w stanie tak się poczuć, będziemy w stanie lepiej innym ludziom pomóc, wykażemy się większą empatią.
Um, the more experiences that I see people do, good, bad, sad, happy, the more empathetic I become toward you.
I proszę mi wierzyć, chyba najważniejszą częścią procesu perswazji jest właśnie empatia, więc jeżeli posiądziemy tę zdolność, będziemy naprawdę świetni w perswazji.
And when people help each other a lot, they become more and as hokey as it sounds, the probably the most important piece of persuasion is empathy and really trying to figure out how does that person feel inside. If you do that, you will be an amazing persuader.